Jeszcze większy. Kto ma większy?
Ty.
Tak? O, telefon dzwoni.
A kto tam jest w brzuszku?
Kto tam jest? Posłuchaj. Mówi coś? No, patrz, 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 się rusza, się rusza.
Zobacz, tak robi, pupi tak robi.
Teraz tutaj się stosuje. Nie, tak chyba nie robi. Czy już teraz przestał, przed chwilą się tak strasznie wypinał. It's too late. Wstawaj, Antek!
A daj, a daj buzi Antosiowi. Idusia.
Chodź tu teraz.
Daj buzi Antosiowi.
Uuuu. Tak tylko.
Ja chcę, ja chcę mleczko.
Halo.
No już idę, już idę, nie miałcz.
Oj, oj, oj.
O, Izabeli buty.
Antek, dawaj, dawaj. Ja nie mam całego dnia. Antek. Ja muszę iść mleczko robić Idusi.
Okay.
Nie ida?
Proszę, jeszcze trochę.
No tutaj Idusia będzie dzisiaj spała tutaj na tym łóżeczku?
Nie.
A czemu nie?
Bo nie.
No dlaczego nie?
Bo nie.
No słuchaj. Ale obiecałaś Antkowi, że tu będziesz spała, tak?
Zobacz.
Obiecałaś Antkowi, że będziesz spała. Obiecałaś Antkowi.
Zobacz.
O, you guys, you guys missing it.
Zobacz. Zobacz.
Czekaj, czekaj, bo się brzuszek rusza. Zobacz, chodź zobaczysz, jak się brzuszek rusza.
Nie zobacz.
Idusia. Chodź zobacz, jak się brzuszek rusza.
Nie zobacz.
Matko.
Ale nie krzycz serduszko.
Zobacz.
A ja tu zaraz cię... Kto chce mleczka do butelki z kaszką, z, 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 z wodą, z serem?
Ja. Ja to, ja to mleczko tego matkę z kaską.
Z Kaśką? Z jaką Kaśką?
Taką z kaską.
Z jaką Kaśką?
Z kaską.
Z kaczką?
Z kacką. Z kaską. Z kaską.
<laughs> Ale masz welon, ty, Cinderella.
Teraz ci te firanki, ej.
Ej, bo zaraz zwalą się z firanki. Spadaj, spadaj! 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 Tak. <laughs> Jak? Dobra, to kto chce mleczko do butelki?
Nie. Do kubeczka.
Do kupeczki?
Do kubeczka.
Dobra, już idę, tak?
Do kubeczka.
Dobra, papa.